Witam serdecznie, moi mili, z tej strony mówi Ryuk i zapraszam was do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka informacyjnego na moim kanale. Dosyć dawno nie było tego odcinka, bodajże od wakacji, to, to jest już trzeci odcinek. W wakacje chyba robiłem drugi odcinek, długo nie było. No ale teraz jest okazja specjalna ku temu, by w końcu zebrać się i nagrać taki odcinek specjalny, e, informacyjny. Jak pewnie widzicie, wybiło mi już sto widzów na kanale, na chwilę obecną jest konkretnie sto trzy tych widzów, więc postanowiłem w końcu nagrać e, ten odcinek. W bonusie macie e, w prawym dolnym rogu moją facjatę, kamerkę, e, co pewnie już niektórzy zauważyli również w odcinku z Burnout Paradise City, e, też była ta kamerka i w tej serii ona będzie się pojawiała cały czas. Ale wracając do tematu przewodniego e, tego filmiku, podziękowania. Od tego trzeba zacząć, bo ta setka, e, długo na nią czekałem, długo, długo, myślałem, że to nigdy nie nastąpi. E, szczerze powiedziawszy, jak zakładałem kanał, to nie spodziewałem się, że w ogóle ktokolwiek będzie chciał to oglądać. Jednak znaleźli się tacy ryzykanci i to tam sobie trochę oglądają. Co mnie bardzo cieszy, bardzo, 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 bardzo cieszy. E, tak, trochę na spontanie nagrywam e, ten odcinek, więc mogę trochę pieprzyć od rzeczy. E, co prawda przygotowałem sobie maletku, malutką karteczkę, na której, <laughs> na której zapisałem najważniejsze informacje. Ta, te, te karteczki to takie są, widzę, e, jakby to powiedzieć, magiczne karteczki chyba każdy posiada, kto nagrywa tego typu materiał, bo dzisiaj oglądałem dwa takie materiały, mianowicie u T-Volta i u mm, Lighting A P. Ona chyba również mówiła coś o magicznej karteczce. Ja jeszcze od Bory dzisiaj odcinek oglądałem, jest niedziela wieczór, więc um, u Bory O P I było. Więc tak, każdy z magicznej karteczki mówi, ja również. Więc tak. Um, sto trzech widzów, tak to już powiedziałem, nie spodziewałem się, że to <laughs> kiedykolwiek nastąpi. Nastąpiło, więc chciałbym każdemu z osobna podziękować. To znaczy nie będę wymieniał każdego widza, bo e, nawet niektórych nie znam, że tak powiem, bo po prostu nie mają ujawnionych swoich subskrypcji, więc po prostu nie wiem, kto mnie subskrybuje, ale każdemu dziękuję za to, że są, oglądają, wpadają, czasem komentują, coś tam zostawiają łapki. Jedni więcej, drudzy mniej. Szkoda, że nie więcej.
bo to zawsze fajnie poczytać coś pod odcinkiem. No ale są te komentarze i za to też dziękuję. I zapraszam oczywiście częściej i więcej. Ale kilku osobom szczególnie chciałbym podziękować. No i tak, pierwszą osobą, której szczególnie chciałbym podziękować, będzie pewna panna Alicja, która może nie zdaje sobie z tego sprawy, ale daje mi motywację do tego, żeby coś tutaj sobie ponagrywać. Zapewne ma teraz, oglądając to, niezłą bekę. Także jej za to dziękuję. Kolejną osobą, której chcę podziękować, jest wspomniana już wcześniej Lighting A P, która po pierwsze zrobiła mi wspaniały banerek, który możecie teraz sobie tutaj właśnie poobserwować na kanał. Naprawdę <laughs> w porównaniu do mojego poprzedniego banerka, no to jest niebo a ziemia. Jest fantastyczny, bardzo mi się spodobał. I ogólnie za pomoc, można powiedzieć, graficzną, bo dzięki niej ruszyłem trochę moje miniaturki. Mam nadzieję, że teraz są trochę bardziej czytelne. Jeszcze nie wszystkie są zrobione tak, jak chciałbym, aby były zrobione. Z tymi, które mam już, nadal eksperymentuję. Między innymi tą z WOTA jeszcze dosyć bardzo eksperymentuję. Sprawdzam kolory i tak dalej, i tak dalej. Może kiedyś, kiedyś uda mi się osiągnąć taki złoty środek, że będę zadowolony z tej miniaturki. Na chwilę obecną najbardziej chyba jestem zadowolony z miniaturki z Batmana i z World of Warplanes. Eee, tak, więc Lighting A P właśnie za tą pomoc graficzną i za ten banerek. No i oczywiście za wspaniałe intra, które zrobiła dla mnie. Póki co na kanale możecie zobaczyć sobie intra od niej, dla mnie, dla moich serii, właśnie z World of Tanks wspomnianego wcześniej oraz Burnout Paradise City. To jest również intro produkcji oraz miniaturka produkcji Lighting A P, za co serdecznie dziękuję. Jedno intro jeszcze od niej mam niewykorzystane, no i jedno jest zamówione, kolejne, a jeszcze jedno mam w planach, żeby zamówić, ale nie chcę za bardzo się narzucać, nie chcę, żeby tego było za dużo, bo, bo się jeszcze obrazi i przestanie mi robić te intra. No i kolejną osobą, której chciałbym podziękować również za intro, jest Divioner. Stworzył on to pierwsze intro na mój kanał, które nadal używam i będę jeszcze używać. Aczkolwiek staje się powolutku już nieaktualne to intro, no bo niektóre serie już z tego intra się skończyły, niektóre niedługo się zakończą. O dwóch z tych serii za chwileczkę.
E, także dziękuję mu bardzo i jak sam stwierdził, teraz zapewne zrobiłby sto razy lepsze te intro. Wierzę, że tak będzie, bo mam nadzieję, że e, niedługo udam się do niego, aby i on zrobił mi nowe intro. E, co prawda jedno intro mam u niego zamówione. E, niestety hmm, seria, z której miał, do której miało mi służyć to intro, nie może na chwilę obecną powstać, bo nie może po prostu. Problemy techniczne z grą i tak dalej, i tak dalej, więc na razie nie będzie wykorzystane intro od Divionera. Może w przyszłości, mam taką nadzieję. E, także dziękuję Wam serdecznie, właśnie tej trójce szczególnie, no i wszystkim moim widzom również dziękuję bardzo serdecznie za to, że jesteście, komentujecie e, i się udzielacie tam w jakiś sposób. Mm, dobra. No i tak, mamy tą setkę, przydałby się jakiś specjal zrobić, ale szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, jaki ten specjal miałbym zrobić. E, co by to miało być? E, nie wiem, może jakiś unboxing papieru toaletowego, nie wiem. Tak patrzę po pokoju, może mi coś wpadnie teraz na szybko do głowy, ale niestety nic mi nie wpada do głowy na szybko. Hmm, więc nie wiem, co by to mogło być. Jeżeli macie jakiś pomysł, to możecie napisać w komentarzu. Wtedy to wykorzystam na przykład. Nie wiem. Tak może to być dobry pomysł. Jak ktoś coś wymyśli i mi podsunie, to ja to wykorzystam, zrobię i będzie fajnie, wszyscy będą zadowoleni. Kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to z okazji tych stu widzów mam w planach zorganizować jakiś konkurs. Konkurs, w którym do wygrania będą gry. Nie będą to może jakieś fascynujące, o Boże, fascynujące, fantastyczne gry. Nie będą to jakieś mega nowości, bo na takie, że tak powiem, na chwilę obecną nie mam funduszy, ale mam kilka kluczy do gier, e, które są niewykorzystane, a komuś mogą się przydać. Więc raczej nie będzie to jakiś wymagający konkurs typu, nie wiem, zrobienie intra czy Bóg wie czego. Raczej to będzie zwykłe losowanie i tyle. I to będzie tak wyglądało sobie. Kiedy to intro, Boże, kiedy ten konkurs? Myślę, że może za tydzień. Za tydzień z tego względu, że będę miał w planach nagrać jeszcze jeden taki odcinek informacyjny. A to z tego względu znowuż, że musi mi się wyjaśnić sprawa z seriami.
bo w ostatnim czasie em, musiałem zrobić niestety format C, nowy Windows e, i prawdopodobnie część save'ów poszła uu, pieprzyć się. No i e, po prostu źle zrobiłem sobie kopie zapasowe tych save'ów. Mm, nie przewidziałem pewnych spraw. E, no i tak, i będę musiał <laughs> prawdopodobnie od nowa gry zaczynać. No cóż, e, ale jak już jesteśmy przy grach, jesteśmy, to jesteśmy, e, tak powiedziałem trzy razy jesteśmy, to przejdźmy do planów na przyszłość i tego, co obecnie się dzieje u mnie na kanale. Więc tak, zacznijmy od serii, które zakończyłem. Pierwszą serią, którą zakończyłem, był e, Battlefield Bad Company dwa. E, drugą to był Need for Speed Most Wanted. Z czego tak, tą pierwszą serię zakończyłem, tak w pełni zakończyłem, w stu procentach. Moim celem było e, zagranie sobie kampanii dla pojedynczego gracza. E, no i tą kampanię ukończyłem, więc gra zostaje zaliczona, odhaczona. Drugą grą, czyli Need for Speed, no można powiedzieć, że przeszedłem ją w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo jak ktoś oglądał, to widział, że miałem z nią e, niezłe problemy. Sprawiała mi problemy, poza tym strasznie mnie denerwowała, e, więc postanowiłem ją szybko zakończyć, więc skończyłem sobie wszystkie wyzwania z tej listy Most Wanted. No niestety tam nie udało mi się chyba... Mm, wygrałem wszystkie wyścigi, co prawda, ale nie udało mi się uziemić jednego z samochodów, które tam były, przez co nie mogłem zobaczyć filmiku końcowego w tej grze. Tak więc dlatego mówię, że gra jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent skończona. E, miałem nadzieję wrzucić jeszcze jakieś odcinki z trybu multi, ale niestety nie było za bardzo z kim tego zagrać, a z takimi przypadkowymi graczami nie bardzo się da grać, to po pierwsze, po drugie czat głosowy, który jest w grze, niestety nie udało mi się opanować go wyłączyć, więc gdybym nawijał przez te trzydzieści minut gry cały czas do mikrofonu, po prostu ci gracze mogliby się zdenerwować. Poza tym, e, w takiej grze randomowej co chwilę ktoś wchodzi do gry, wychodzi, więc, e, co chwilę musiałbym kogoś uciszać, a to by zajęło za dużo czasu może. E, dobra, teraz muszę spojrzeć na moje magiczne notatki. E, następne, co chciałem mówić, to serie, które aktualnie są na kanale. E, pierwszą i najważniejszą dla mnie serią jest oczywiście seria z World of Tanks. Gram zdecydowanie najwięcej tą grę. E, to też najwięcej odcinków z tej gry się pojawia i nadal będzie się najwięcej z tej gry pojawiać odcinków, e, bo nadal najlepiej gra mi się w tą grę. Tak.
E, co tam dalej mamy? Seria z World of Warplanes. Te, dzisiaj pojawił się, wczoraj, dzisiaj, nieważne, pojawił się trzeci odcinek, jak widzicie. E, ta seria będzie kontynuowana i będzie ona przeplatana z planowaną serią z War Thunder. E, no cóż, no w World of Warplanes gram, bo podoba mi się ta gra, po prostu dobrze mi się w nią gra. E, a w War Thundera będę grał z tego względu, że no też mi się podoba ta gra, bo gdyby mi się nie podobała, to bym w nią nie grał. E, samolociki fajne są, dobrze się lata, e, sprawia to przyjemność, dlatego będę kontynuować. E, czekajcie, muszę się napić trochę. E, to tak, to by były te dwie. World of Tanks i World of Warplanes są i będą. Do tego dojdzie World, e, Boże World, e, War Thunder, który będzie przeplatany na e, z World of Warplanes na zmianę. E, co tam mamy dalej? Burnout Paradise City. Ta seria też regularnie będzie się pojawiała. E, I tyle, po prostu będzie się pojawiała. E, kolejna seria to Alan Wake. Generalnie Alana Wake'a chciałem zawiesić z tego względu, że trochę, jakby to powiedzieć, gra sprawia problem mojemu sprzętowi. Po prostu momentami strasznie mi klatkuje, o ile bez nagrywania gra mi się w to płynnie, normalnie, tyle z nagrywaniem, czy to nagrywam Frapsem, czy Actionem, no niestety klatkuje to trochę i to naprawdę widać momentami. No i jest to dosyć kłopotliwe, ale jeszcze trochę pociągnę tą grę. Nie wiem jak długo, ale postaram się jeszcze pociągnąć ją. Nie wiem, pozmniejszam wszystkie ustawienia graficzne na minimum i może jakoś to pociągnie. Bo niestety, jak już wspominałem, mam problem z dwoma grami, czyli Batmanem oraz prawdopodobnie Dirtem, bo jak już wspominałem, zrobiłem format C, nie zabezpieczyłem save'ów. No i tak, mam problem, będę musiał zaczynać od nowa. O ile z Dirta nie mam w ogóle tych save'ów, o tyle z Batmana mam te save'y. Natomiast, jak pewnie wiecie lub nie, Batman korzysta z usługi Windows, jak to się tam nazywa ten, ten shit? Windows Games, Boże, czekajcie, muszę sięgnąć po grę i przeczytać sobie, nie pamiętam jak to się nazywa. Games, po, Boże, Games for Windows Live to się nazywa. Shit jakich mało, niestety. W przyszłym roku zostanie ta usługa wyłączona, jakby ktoś jeszcze nie wiedział.
No i mam te save'y, ale niestety mm, no gra nie chce mi załapać tych save'ów, to po pierwsze, po drugie wcześniej grałem na koncie offline tej właśnie usługi, bo do online nie umiałem się połączyć, więc założyłem konto online, offline, no i teraz nie chce mi tych save'ów przyjąć. Gdybym miał e, konto online, to zapewne one by się gdzieś tam w chmurze zapisywały, tak jak jest to w przypadku Steama czy Origina. Więc muszę chwilowo wstrzymać tą serię. E, co prawda Batman e, i Arkham City, i Arkham Asylum, Asylum, Boże, e, przeszły pod skrzydła Steama i podobno w jakiś sposób da się przenieść te save'y z tego Games for Windows Live do Steama, ale niestety jeszcze nie próbowałem tego sposobu. Jeżeli się uda, no to seria szybko powróci. Jeżeli się nie uda, zacznę grać od nowa, przejdę do momentu, w którym skończyłem, czyli do tego cholernego stracha na wróble. Tam gdzieś skończyłem ostatnio chyba. No i będę kontynuować tą serię, bo chcę ją skończyć, chcę nagrać potem Arkham City. Natomiast Dirta, no niestety będę musiał no przejechać jeszcze raz wszystkie te wyścigi, które miałem ukończone i zrobię to, bo też chcę skończyć tą grę. Natomiast kiedy ona powróci, też nie jestem w stanie powiedzieć. Dlatego po części pojawi się War Thunder, żeby trochę zapchać taką dziurę, bo jednak dwie serie wypadają, no to trzeba trochę załatać. Poza tym War Thundera też chcę zrobić, dlatego że Ground Forces ma wejść, nie wiem kiedy, jeszcze w grudniu ma się rozpocząć beta zamknięta, do której dostępu nie będę miał. No ale jak wejdzie już te Ground Forces tak normalnie do, do użytku, czy tam w otwartej becie, czy w ogóle dla wszystkich, no to będę chciał spróbować te czołgi, jak to wygląda w tym War Thunderze. No i tak, mam w planach jeszcze dwie serie. Jedna pojawi się, mam nadzieję, dziś, czyli w poniedziałek. W końcu nie wiem, kiedy ja mówię. W każdym razie w poniedziałek osiemnastego, mam nadzieję, że się pojawi w godzinach wieczornych. Będzie to F jeden dwa tysiące trzynaście. Pierwszy odcinek bardzo lamerski, bardzo nubowski i w ogóle zły. Drugi odcinek też nie będzie ciekawszy, niestety, bo już mam oba nagrane.
No ale niestety w tej grze trzeba mieć skilla, trzeba mieć potężnego skilla. E, no i ja się dopiero tego uczę. Idzie mi coraz lepiej, naprawdę idzie mi coraz lepiej, bo kiedy zaczynałem grać w tym roku, bo oczywiście grałem w dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące jedenastym F jeden, e, no to szło mi tragicznie, teraz jest trochę lepiej i mam nadzieję, że pójdzie mi jeszcze lepiej. Kolejną grą, którą planuję i ona mm, na dziewięćdziesiąt pięć procent się pojawi, to jest Need for Speed Rivals, czyli nowa produkcja, e, Electronic Arts, kolejna część Need for Speeda. No gra ma premierę teraz, nie wiem kiedy w sumie ona przyjdzie do mnie ta gra, bo, yy, europejska premiera jest chyba dziewiętnastego listopada, natomiast polska podobno, yy, dwudziestego drugiego. Natomiast na sk-, stronie sklepu, z której kupowałem tą grę, jest napisane cały czas, że premiera dziewiętnastego listopada, więc nie wiem kiedy ta gra przyjdzie. Zamówiono ją w preorderze. <laughs> Trochę śmieszna sytuacja, bo zamówiłem już ją dosyć dawno, e, i zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym, że mam tego preordera. Ostatnio mi się przypomniało. Tak więc będzie ta seria. E, jak tylko gra przyjdzie i okaże się, że jest wszystko w porządku. No i tak, cóż jeszcze chciałem powiedzieć. E, chyba chciałem jeszcze tyle powiedzieć, że ustanowi-, Boże, ustanowiłem sobie, ułożyłem sobie plan, w jakim, e, w jaki taki harno-, harmonogram, jak chciałbym wrzucać, e, te moje filmiki na YouTube'a. Niestety póki co nie przedstawię wam tego planu, bo, e, no, wyskoczyły mi te dwa, dwie serie. E, nie wiem jeszcze, jak to będzie z Need for Speedem. E, mam nadzieję, że ten tydzień jakoś tam przelecę tak, em, po łebkach. Będę dodawać to, co będę miał akurat, albo to, co będę miał ochotę pograć. A od przyszłego tygodnia, e, gdzieś może w niedzielę, może w sobotę jeszcze raz postaram się zrobić, tak jak już wspominałem, kolejny odcinek informacyjny. E, no i powiem wtedy, jak to, co wymyśliłem. E, będzie wtedy też ten konkurs, o którym mówiłem na początku. No i ten harmonogram mój jakiś tam przedstawię i postaram się go trzymać, tak żeby, e, w każdym dniu był co tydzień ten sam filmik, a nie tak jak do tej pory to było, że raz się pojawiły trzy filmiki dziennie, e, a raz przez tydzień w ogóle. Postaram się, żeby to było regularnie, tak jak się należy, powiedzmy. Dobra, myślę, że to by było na tyle i tak już strasznie długo gadam, tak z tego co widzę to chyba około dwudziestu minut.
Tak, także czas się pożegnać. E, liczę na to, że ta liczba subskrybentów, e, moich widzów nie umrze w tych stu trzech i że będzie wzrastać sobie tam powolutku, nie musi wcale szybko, może powolutku, e, że będzie was coraz więcej, coraz więcej osób, że będzie komentowało, zostawiało łapki, że zainteresowanie moimi filmikami będzie coraz większe. A tymczasem to tyle. Dziękuję wam za uwagę. Jeżeli ktoś wytrwał w ogóle do tego momentu, to podziwiam i pozdrawiam serdecznie wszystkich. Trzymajcie się i na razie, cześć!